Jakoś tak mam przeczucie, że jak opublikuję coś, jakąś śmieszną rozmowę, czy po prostu jak to funkcjonuje, że jest nowa dziewczyna, to będziemy bliżej tego klienta, on będzie wiedział, co się u nas na co dzień dzieje i zawiąże się pewna reakcja, relacja, więź, no, która myślę, że jest ważna, przynajmniej dla mnie jest ważna i myślę, że nasi klienci też to doceniają, że jesteśmy takie otwarte.
Tak. Tak.
Zresztą mówią nam o tym wprost, że przychodzą do nas do biura, że zawsze jest tak miło, że można z nami swobodnie porozmawiać, wyśmiać się, pożartować. Nie jesteśmy nigdy poważne, <laughs> rzadko kiedy. No wiadomo, nieraz są sytuacje, gdzie trzeba powagę zachować, no ale zazwyczaj jest to taka no frajda, bo tak jak mówię, my mamy z tego dużo satysfakcji, dużo frajdy i się tak właśnie to wszystko <laughs> odbywa.
No tak.